W minioną niedzielę w miejscowości Dys odbył się ósmy przegląd kapel i zespołów ludowych. Współgospodarzem wydarzenia obok Gminnego Ośrodka Kultury w Niemcach był zespół ludowy Dysowiacy.
Chodzi nam o to, żeby promować naszą kulturę tutaj, gminy Niemce, miejscowości, Dys, okolicznych miejscowości. Chodzi nam również o to, żeby promować generalnie kulturę, sztukę ludową, po to, żeby ocalić ją zwyczajnie od zapomnienia.
Zapraszamy właśnie zaprzyjaźnione zespoły, czy gdzieś, jeżeli są w okolicach bliższych, dalszych jakieś zespoły, to te zespoły zapraszamy, tak żeby się zaprezentowały szerszej publiczności, żeby faktycznie tą muzykę ludową troszeczkę reklamować, kultywować, no pokazywać.
Nasza miejscowość, nasza gmina jest przylegającą gminą do miasta Lublin i też chcielibyśmy ocalić to, co było charakterystyczne, właściwe dla kultury naszych e, ojców, dziadków.
Podczas tegorocznego przeglądu swój repertuar zaprezentowało pięć zespołów ludowych, które zachwycały zarówno wokalem, jak i pięknymi strojami.
Te zespoły się ze sobą przyjaźnią. One czekają na te przeglądy, czekają na to, żeby się móc spotkać. One się również wymieniają wzajemnie czasami repertuarem, na przykład tym repertuarem biesiadnym, czy jakimiś pieśniami takimi okolicznościowymi. One się nawzajem inspirują również.
Uczestnicy przeglądu bardzo cenią sobie wydarzenie.
Bierzemy udział po raz ósmy w przeglądzie zespołów i kapel ludowych w Dysie, ze względu na wspaniałą atmosferę. Zawsze jest pięknie, pogodnie, bierze udział tutaj dużo zespołów ludowych. Na końcu jest na finał wspólna taka pieśń zaśpiewana. Wtedy czuje się taki, taką energię dobrą i takie zespolenie.
Bardzo mi się bardzo to podobało i za rok będę tutaj.
Folklor i ludowość stanowią nieodłączny element życia społeczności dyskiej.
Zainteresowanie jest bardzo duże, są nowe zespoły, jest to okazja do kontaktów i do wymiany doświadczeń pomiędzy zespołami, a te, które występują, są już bardzo uznane w środowisku lokalnym i nieco szerzej. Są odznaczone, tak jak zespół Dysowiacy, nagrodą ministra, zasłużony dla kultury polskiej. W związku z tym no, warto tutaj bywać.